Policja od razu, że popełnił samobójstwo. Chłop, który miał 1,92 m wzrostu, wysportowany, zdrowy, on nie żyje
Nie wierzy pani w samobójstwo?
w życiu. Ja chciałam na klapsyczek napisać, kto zamordował.
Wzięli go do samochodu i wywieźli. I za 6 miesięcy wyłowiono zwłoki z Wisły. I co ciekawe, bez dłoni. No i prokuratura mówi, że popełnił samobójstwo.
Przecież to było od razu wiadomo, że Draba zabili. Mimo że policja to nie związała tych dwóch spraw z sobą, ale ludzie wiązali to bardzo mocno wiązali ze sobą.
Z jakiego powodu wszyscy łączyli Tadeusza Draba z zabójstwem pana córki?
No bo on rozgadywał właśnie, że wie, kto to zrobił.
Nie wiąże się tych wszystkich faktów razem, no i to o czymś to świadczy. Sugeruje, że jest jakieś nieformalne porozumienie, jakaś zmowa milczenia.
W którym momencie ludzie nabrali takiego przekonania czy podejrzeń, że zaginięcie pana Draba ma związek ze śmiercią Iwony Cygan?
I to od razu było, od razu po tym jak tylko. No bo on mówił, że wie kto, więc od razu była taka wersja, wie pani, normalnie, że to miało związek z tą śmiercią, że trzeba było go uciszyć.
A rodzice Iwony rozmawiali z panem?
Tak, spotykaliśmy się właśnie tu, w tym miejscu, bo ojciec często przychodził tam, a ja miałem tam pole na tym, no to też tam często byłem za tym i spotykaliśmy się tu.
I jak te rozmowy?
No jak taka rozmowa, o czym tu było mówić? Ojciec siedział, płakał i wie pani, no taka rozmowa. No, jedno co rozmawialiśmy, że pragnęlibyśmy, żeby się doczekać, żeby kto to zrobił, żeby się można było dowiedzieć. I ojciec mówił, że chciałby tylko jemu w oczy spojrzeć.
Tadeusz Drab był istotnym świadkiem zabójstwa Iwony Cygan, bo był naocznym świadkiem tej zbrodni. On widział końcowy etap zadzierżgnięcia ofiary przez sprawcę i osoby, które przy tym uczestniczyły.
No znałem go, wie pani, ja go znałem. Podawałem mu rękę. Miał poszukać bandytę. Ale że brał, nie podejrzewałem go o morderstwo.